Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a na tym filmie zrobimy sobie nową podróż cudów, która właśnie pojawiła się na serwerach głównych już w A F K Arenie. Jest to ostateczna stawka. No i jeżeli chodzi o nagrody, dziesięć smoczych insygniów. No i mamy dwie skrzynki, doświadczenie złoto esencja. Tutaj mamy troszkę okruchów żywiołów, przynęt, fioletowych kamieni, różnych emblematów, do czerwonych bez białych. Generalnie podróż cudów jest mega prosta, nie ma praktycznie żadnych łamigłówek, ale jest to taka tradycja tego kanału. Ja wiem, że kiedyś tak samo te obfite próby były tradycją, ale podróże cudów zawsze nagrywałem, nawet jeżeli tak naprawdę nie było żadnych łamigłówek. Także podchodzimy do tablicy ogłoszeniowej już tak na szybciutko. Przede wszystkim jest bardzo dużo gadania, bardzo dużo klikania. Jedna walka w sumie na koniec z pseudobossem i tyle. Znajdź Kaelona w mieście. Nagrody bardzo często pojawiają się na ziemi, jak zrobimy to, co musimy zrobić. Idziemy do Kaelona. No i są bardzo długie też opisy, których ja nie będę czytał, bo już robiłem to na serwerze testowym. Polecam sobie czytać, jeżeli interesuje Was historia gry, fabuła, gdzieś tam lore. Porozmawiaj z szurniętym graczem, ale pierw zbieramy nagrodę, bo to jest najważniejsze dla wielu osób. Idziemy tutaj dla, do tego niedobrego gracza, który będzie z matką się tu awanturował. Musimy z nim poważnie porozmawiać. Przejmij kontrolę za gracza, który stracił panowanie nad sobą i wygraj, wybierając grzyb, który nie jest trujący. I tutaj można sobie jeszcze rozrzucone notatki poczytać. Dobra, i idziemy do dealera, <laughs> że tak powiem. I wybieramy grzyba. Jest żywy grzyb i dziwny grzyb. Ja na testowym wybrałem żywy grzyb i było wszystko w porządku, ten fioletowy. Więc tak też zrobię. Wydaje mi się, że to nie ma większego znaczenia. Skończy się i tak dobrze, że tak powiem. Każdy będzie mógł sobie ukończyć podróż. To nie jest tak, że jeżeli wybierzecie tutaj źle czy coś, to będzie reset i nie da się zrobić nic z tych rzeczy. Wybierzcie po prostu tak, jak uważacie. Idziemy sobie do Oscara tutaj, który jest na tej mapie jako gentleman. Dobra. Generalnie przełączamy się tutaj między Kaelonem a Lysanderem. Non-stop praktycznie. Oczami Lysandra właśnie. Idziemy porozmawiać tutaj z tym rozwścieczonym synem, co wtedy był. Okazuje się, że to jest jakiś tam podziemca.
Dobra, i teraz przyjdzie ta jego matka. Pożycz rękę rannym to w ogóle... Podaj rękę rannym powinno być śmieszne, są czasami te tłumaczenia, zwłaszcza jak tam czasami tłumaczyli jakieś ankiety, nie? Te ankiety to takie były śmieszne, tam czasami po polsku dziwne odpowiedzi, że masakra. Oczami Kaelona po raz kolejny. No już zbliżamy się tak bardziej do końca. Jak widać, podróż nie jest w ogóle trudna, tak naprawdę dużo gadania, klikania i tyle. Wszystko nam pokazują, gdzie, co i jak, bo zobaczcie, że wydaje mi się, że jak kliknę sobie misję, tak, jest to pokazane, więc mówię, żadnych zagadek, gra prowadzi nas za rączkę. To jest takie trochę z jednej strony fajne, bo gracze po prostu chcą nagrody głównie, ale to mi się tak kojarzy z takim WoWem, nie? Że kiedyś naprawdę WoW był dosyć trudny, nie prowadził za rączkę, a teraz wszystko na każdym kroku, wszędzie pokazane, gdzie, co i jak. Jeżeli ktoś gra w WoWa, to na pewno wie, o co chodzi, zwłaszcza jeżeli grał w te starsze dodatki różne. Ja grałem na Burning Crusade i na Wrath of the Lich King głównie. Później na Globalu grałem też na różnych dodatkach, wielu tych nowszych, żeby nie było, więc mam porównania. Dobra, teraz musimy porozmawiać z tymi trzema jako Lysander. Tak samo tutaj będzie nam się zaciemniał obraz, że tak powiem, z każdym, z każdą rozmową. No i jeszcze z Rigbym trzeba zagadać. Dobra, obraz nam się już prawie całkiem zaciemnił, zobaczcie. E, polecam sobie pierw zebrać nagrody, zanim pójdziemy dalej, jeszcze tutaj niżej. Można tu wrócić, jeżeli nie zbierzecie tego teraz, to nic się wielkiego nie stanie, ale lepiej to wszystko na bieżąco robić. Rozmawiamy teraz tutaj z tym hopem, czyli strażnikiem w tym przypadku. Wiadomo, te postacie zawsze są jakieś tutaj, mają role swoje do odegrania. No i teraz tak, rozmawiamy z Lysanderem, mamy spotkanie Kaelona z Lysanderem i będzie już ostatnia e, część tej mapy, ostateczna rozgrywka. Będą plot twisty, że tak powiem, jak to w tego typu mapach tutaj bywa, ale to trzeba czytać. Chociaż nawet nie trzeba czytać, bo tak naprawdę to się okaże, zaraz zobaczycie, że Oskar wcale nie jest Oskarem, nie jest żadnym dżentelmenem. Dobra. Teraz sobie idziemy tutaj porozmawiać z naszym dżentelmenem, który się okaże Mortasem. Proszę bardzo.
To jest ten plot twist. Jeżeli ktoś e, lubi tego typu plot twisty, no to się ucieszy, <laughs> no ale to raz, że trzeba lubić, a dwa, że trzeba ja czytać te wszystkie tutaj teksty. Mi się tak naprawdę nie chce za bardzo, gdzieś tam na serwerze testowym zawsze czytam. Też nie wszystko i nie wszędzie, nie zawsze, ale, ale, ale się zdarza. Dobra. Tutaj, tak jak mówię, sporo gadania. Teraz będzie walka ostateczna, finalna. Proszę bardzo. Kaelon stawia czoła Mortasowi. Można sobie ustawić... Chwila, chyba można, bo na serwerze testowym mogłem to zrobić. Mogę, dobra, tylko po prostu jako, że te postacie... Dobra, nie będę szukał. Można sobie ustawić Kaelona i Lysandera w każdym razie. Albo można po prostu wystawić Atalię i też pozamiata. W każdym razie ta walka jest mega prosta, więc tutaj gracze, ci, których opętały te gry, zostaną odmienieni. Rozmawiamy sobie z Kaelonem jeszcze, pojawią się trzy ostatnie zwykłe skrzynie i za chwilę dostaniemy główną nagrodę ostateczną. Tutaj tak samo, proszę bardzo, mamy epilog jeden, epilog drugi i epilog trzeci, można sobie poczytać. I musimy iść do posągu jeszcze, więc zbieramy raz, dwa i trzy. No i lecimy do posągu. Tutaj pamiętajcie, że można sobie użyć misji oczka. Nie trzeba samemu szukać, to jest tak wszystko już uproszczone. Dobra, i mamy zakończenie tej historii. Czekaj, jest coś jeszcze ukryte w pobliżu, ktoś zostawił rzadki prezent. E, tutaj się akurat zgodzę, jest to rzadki prezent, bo smocze insygnia są dosyć rzadkie. Misji już więcej nie ma. Wychodzimy, cyk i mamy ukończone wszystko jeden na jeden, jedenaście na jedenaście, zakończ wyprawę. Mimo że ta podróż jest mega łatwa, nie ma żadnych zagadek, żadnych łamigłówek tak naprawdę, poza tymi grzybami, ale to też nie była żadna łamigłówka, bo i tak skończy się zawsze szczęśliwie, że tak powiem. Więc mimo wszystko życzę wam udanej tutaj podróży, udanych losowań. Bardzo wam dziękuję, jeżeli mimo wszystko obejrzeliście ten film, bo wiem, że nie będzie takich osób wielu, bo tu nie jest potrzebna pomoc, ale bardzo wam dziękuję za bycie ze mną na tym filmie. Życzę wam przemiłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.